Jak wiecie lub nie, moim celem w Bloonsach jest zdobycie wszystkich achievementów, jakie tutaj są. I aktualnie mam 93 achievementy zdobyte na 146, więc pomyślałem, że dzisiaj wykonamy dwa kolejne, czyli wygrać 25 gier na mapach z Moabami mającymi dwa razy więcej życia. Jesteśmy prawie na samym końcu właśnie tego challenge'u i nieznane małpy. Wygraj 10 gier używając jedynie małpek wsparcia. I nie ukrywam, że to byłoby trudniejsze, gdybyśmy nie mieli Beast Handlera, ale no, że mamy Beast Handlera, to pewnie sobie tego użyjemy i to cały czas chodzi mi po głowie, czyli musimy przejść 15 mapek na Chimpsach. Jeżeli będzie dużo lajków pod tym filmem, to w kolejnym jakimś odcinku Bloonsów, gdy będę właśnie robił to challenge, robimy to, żebyśmy zobaczyli, jak poradzę sobie na Chimpsach, także zostawcie lajka, ale no będzie pewnie bardzo, bardzo z tym problem. Plus jeszcze <laughs> zauważyłem, przypomniałem sobie bardziej o tym, że aha, dobra, nieważne, widzicie, nawet nie mam daily challenge'a do zrobienia, bo już go zrobiłem, za 21 minut będzie, więc najprawdopodobniej jeszcze go sobie zrobimy w tym odcinku, a wy jeżeli kupujecie coś w Bloonsach, to pamiętajcie o kodzie flothar, dzięki temu mnie wspieracie, wpisujecie go tutaj, czyli zębatka i wsparcie dla twórców tutaj, cyk, potwierdzacie flothar i w sumie, o, czekajcie, bo się coś skasowało, także jeszcze raz sobie to zrobimy, także, o, odbierzmy sobie także nagrodę jakąś tam i co, tak naprawdę możemy zaczynać, zobaczymy, jak to wygląda, jeżeli chodzi o mapki z Double Cash Modem. Przepraszam, jakim Double Cash Modem? Nie, widzicie, to jest tak, że przeczytałem, dlaczego powiedziałem Double Cash Mode, bo zobaczyłem tutaj po prostu pieniążka i tak mówię Double Cash Mode, bo widzę kaskę, a tak nie powinno być. Dobra, szukam jakiejś mapki, gdzie jeszcze nie mam Moabów z podwójnym HP i przy okazji możecie sobie zobaczyć, jak to wygląda u mnie. Okej, no niestety, wszystko jest po prostu odblokowane. To chyba tutaj mam jakąś, tak, to jest runda 1001. Obstawiam, że jeżeli bym to odpalił, to z automatu dostałbym oflagowane konto. I wiecie, co jest najlepsze? Że tak naprawdę ja nie byłem na 1001 rundzie. Po prostu coś się popsuło. O, dobra, znalazłem jakąś mapkę, zmieniłem sobie bohatera na Adorę i zobaczymy w ogóle, co to jest, bo przyznam, aha, to jest ta mapa. Nie jest moją ulubioną, możemy obracać tą statuą, ale powinno, powiem tak, powinno się jakoś udać i będę korzystał z mojej najbardziej ulubionej taktyki do wykonywania takich mapek, czyli Ninja, Alchemik, może Wizard. I w sumie tak naprawdę to tyle i powinniśmy do tej 80. rundy bez problemu sobie tutaj dojść. Aha, i chyba nie muszę wspominać o tym, że gram bez żadnych modów, bo to by w sumie mijało się z celem i jakie by było wyzwanie, jeżeli bym grał właśnie na jakichś modach albo double cash modzie, więc gramy po prostu w zwykłą wersję gry i jak widzicie, udało się wygrać, dostałem 220 kaski i pomyślałem, że zrobimy przy okazji kolejny challenge, także jeżeli dobrze pójdzie, to w tym odcinku zrobimy aż 3 challenge, które polega na postawieniu 100 insta małpek. Mi tam brakuje dość mało, więc mam nadzieję, że nie będziecie źli, jak postawię teraz armię tutaj ninja i tak bym to przeszedł raczej. Znaczy nie, no przeszedłem. To nie wiem, dlaczego dodałem to raczej. No i nadchodzi 80. runda, z którą wiadomo nie będziemy mieli problemu, ale bardziej mnie zastanawia to, czy uda mi się odblokować ten achievement, czy raczej będę musiał postawić kolejne instamałpki. 220 dolarów pada na moje konto i tak, wy tego nie widzicie, ale ja na achievementach widzę już Wykrzyknik, więc najprawdopodobniej wykonałem jedną rzecz, ale nie zmienia to faktu, że musimy wrócić na tą mapkę, no i przejść sobie tutaj podwójne, właśnie podwójne moaby, znaczy moaby z podwójnym HP i później przechodzimy już do małpek supportowych i żeby nie było, że korzystam tylko i wyłącznie z tych samych małpek, czyli Ninja, Alchemik i tak dalej, i tak dalej, to tutaj postawiłem po prostu coś troszkę innego, ale też jak widzicie nie powinno się nic przebić, nawet mam 27 tysięcy, z którymi nie wiedziałem, co chcę zrobić i nawet pokazało mi się to, że mam wygrać 25 gierek używając moabów, bo zapomniałem, że przechwytuję też jakby właśnie overlay, że widzicie przynajmniej, jak dostaję te achievementy, także już mamy mały spoiler, że to dostaliśmy. No i słuchajcie, zrobiłem to, postawiłem nawet dwóch beast handlerów, każdy pod inne drzewko i chyba nie za bardzo ich nawet ulepszałem, może jednego nawet tam ulepszyłem i zboostowałem, żeby był troszeczkę silniejszy, ale pierwsza mapka only supportami, o i nawet skrzynkę dostałem eventową, super. Kolejne insta małpki, które będziemy mogli wydać pewnie w jakimś challenge'u albo czymś takim, ale to nie jest jeszcze koniec, gdybyście się zastanawiali, mam 5000 dolarów. Czy mogę coś kupić fajnego? Mogę sobie kupić na przykład tego skina, cyk, od razu go odblokujemy, żeby był. I jeszcze Obyn, a let's go. Mam 333 dolary, moim celem teraz jest kupienie wszystkich skinów, jakie są w grze. I zobaczymy. Dobra, lecimy z kolejną mapką, średni poziom, odwrócony piaskownica, tylko militarne. Nie, nie chcę tylko militarnych, ja chcę tam, gdzie jeszcze nic nie zrobiłem. I kolejna mapka zaliczona, 82 dolary wpadły na moje konto, bardzo dużo kaski <laughs> dostaję za te najsłabsze mapki i ja wiem, wy czekacie, aż będę grał mapę ekspert. Jak widzicie, tu nic jest, tu prawie, prawie nic nie ma odblokowanego, ale najpierw trzeba wykoksić i wymaksować te najprostsze mapy, więc dlatego się na razie na nich skupiamy. Tylko podstawowe deflacja. Nie, no nie będę grał na deflacji. Odwrócony, tutaj też mam to zaliczone. Jak widzicie, jest dużo mapek, gdzie jest problem, żeby znaleźć po prostu tylko militarny odwrócony. O, tutaj możemy sobie jeszcze to zagrać i w sumie nie mam pojęcia, ile jeszcze tych mapek będę musiał przejść, aby zaliczyć ten achievement. I trzech beast handlerów załatwiło sprawę i właśnie dostałem powiadomienie, że udało mi się wykonać achievement, także bardzo fajnie zobaczymy, czy jeżeli sobie kliknę tutaj, tak, trzy achievementy zostały dzisiaj wykonane, wygraj 10 gier, boom, proszę bardzo, odebrany farmer bananów. Później wygraj z moabami, 250 dolarów padło na moje konto i natychmiastowy wiek. Uwaga, nawet po użyciu natychmiastowej małpki wliczają się do kolekcji. Dobra, zarąbiście. Jak widzicie, próbowałem sobie już zrobić to, pokonaj rundę setną w trybie deflacji, no ale doszedłem tylko do 87 rundy. Tutaj z tym poświęceniem to jest dla mnie mega dziwne, bo wydaje mi się, że to zrobiłem, ale wygląda na to, że nie, więc będę musiał to na pewno powtórzyć. Użyj 10 mocy w trybie kooperacji, będę musiał o tym pamiętać, żeby jeszcze trzech użyć.
Daily Challenge, właśnie, czy mam teraz Daily Challenge? Tu. Jest, mamy Daily Challenge, także ja sobie jeszcze to szybciutko zrobię, bo zawsze 80 dolarów Insta małpka wpadnie na moje konto, więc czemu nie? Mamy 4200 dolarów. Powinno być prosto. No i mamy kolejne zwycięstwo na moim koncie. Mam nadzieję, że film przypadł wam do gustu. Jeżeli tak, zostawcie lajka. To tak jak mówiłem, w kolejnym odcinku z challenge'ami zmierzymy się z chimpsami. I tam, no, obstawiam, że już będą duże problemy. Ale wiecie co, nadal chodzi mi po głowie ten achievement z deflacją, więc spróbujemy to zrobić i na pewno będę potrzebował wioski pod dolne drzewko, bo muszę troszeczkę obniżyć cenę małpek, jakie będziemy tutaj używali. Także postawmy to sobie, nie wiem, na przykład w tym miejscu, dolne drzewko. Możemy iść w sumie pod górne małpki, czyli na przykład jakiś bumerang. Ja przyznam szczerze, że nie mam za bardzo pojęcia, czego się spodziewać, w tym sensie, jak bardzo trudne to będzie. Dobra, weźmiemy trening podstawowy, nawet mentoring podstawowy. A, i źle zrobiłem. A nie, dobrze zrobiłem. Jest wszystko git. Weźmiemy sobie tak, coś takiego. Może na przykład tack shooter gdzieś, nie wiem, w tym miejscu będzie całkiem spoko. Pod dolne drzewko go zrobimy, tutaj szybsze strzelanie. I może alchemik jakiś do tego tack shootera? Kurde, zastanawiam się, jak wiele błędów tutaj popełniłem. Dobra, weźmy sobie to. Tutaj Gwendolyn niech sobie też będzie i może na przykład jakiś bomb shooter. Wiecie, jak się nie uda, to spróbujemy po prostu raz jeszcze i później raz jeszcze i później pewnie znowu będziemy to próbowali. Dobra, dajcie mi, to jest moje pierwsze podejście do tej deflacji, 31 runda, no ale celem, żebyśmy zdobyli achievement, jest dojście do setnej rundy. Aha, i okazało się, że nic nie mam na wykrywanie camo, więc powiedzmy, że próba nieudana. Próba numer 2 i postawiłem po prostu tutaj małpkę pirata, nawet weźmiemy, żeby się fokusował na camo balony i mam nadzieję, że będzie troszeczkę lepiej. Postawiłem dwa tack shootery, bo w sumie zdałem sobie sprawę, że jako że mam wioskę pod górne drzewko, no to powinienem głównie stawiać właśnie małpki z tego podstawowego i mam nadzieję, że to jest dobry pomysł, bo jestem na 99% pewien, że tutaj, żeby zminmaksować wszystko, to będziemy musieli, o, nawet mogę postawić, nie wiem, łódź podwodną albo kolejnego tack shootera, dobra, kolejny tack shooter gdzieś na przykład w tym miejscu niech sobie będzie, ale właśnie jestem prawie pewien, że muszę postawić wioskę pod dolne drzewko, żebym po prostu mógł zmieścić więcej rzeczy. I pytanie, czy pobiję swój rekord, bo na razie moim rekordem jest 87 runda. No i niestety na rundzie 78 za dużo kamobalonów mi się przebiło, więc małpka pirat raczej to nie będzie. Można by było spróbować jeszcze z Monkey Subem, żeby zrobić go pod górne drzewko, żeby zdejmował kamo, albo w sumie wioska, tylko że wioska 2000, no to będzie bardzo dużo kosztowało. Dobra, mamy rundę 94 i nie ukrywam, że wygląda to bardzo dobrze. Ten Monkey Sub super sobie radzi, nawet jeżeli DDT się pojawiły, no to bardzo szybko udawało się je ogarnąć i nie sądziłem, że Gwendolyn tutaj tak dobrze będzie sobie radziła. I z tego co wiem, najtrudniejsza runda w Bloonsach to jest albo 97, albo 98, więc oj, ojejku. Dobra, nic się nie przebije, 95, piąta, wszystko jest git, tak? Nic nie ma, jest fajnie, jest bardzo fajnie. Na razie ten tack shooter, Tak shooter ma 400 tysięcy. Dobra, muszę podpalić cały ekran. Oj, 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 no nie, nie mów. Dobra, nie przebije się, nie przebiją, nie przebiją się te balony. Okej, nie przebiły się. 95. zaliczona. Pytanie, czy będę potrzebował jeszcze jednego. Ty, ile tych balonów tutaj jest? Bardzo dużo tego. Oj, oj, oj. Nie, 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 nie. Chociaż nie. Nawet jeżeli tego jest dużo, to i tak się nie martwię. Kurde, 97 albo 98. I później na setnej raczej powinno mi się udać, ale byleby przetrwać właśnie tą rundę. 97 przetrwałem, teraz mamy 98, gdzie naprawdę jest tego bardzo, bardzo, bardzo dużo. Dobra, możliwe, że to o tą rundę chodziło, ale na razie i tak jest całkiem git, bym powiedział. Dobra, wezmę cyk, użyję pierwszej zdolności i drugiej też użyję, nie wiem, może o to chodziło. W ogóle ta Gwendolyn jak bije, ona jest porąbana. Dobra, jeszcze raz użyj tej zdolności. Oj, dużo tych balonów. Ale nie, ja kojarzyłem, że powinny tam być DDT jakieś na tej rundzie, a może mi się z czymś pomyliło i tak naprawdę te DDT już były. Nie wiem, jestem mega zestresowany, nie wiem, czy możecie to wyczuć, ale naprawdę mi zależy już na przejściu tego achievementu, żebym nie musiał po raz kolejny tego robić. Oj, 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 oj. Dobra, nic się nie przebiło, w ogóle mam 200 HP. Trochę za bardzo panikuję, mam 200 HP, nie jest tak źle, 99 runda. Okej, dużo moabów. Tutaj, o, cała ekipa jest. Nie wiem, że to się przebije. Ta, to się przebije najprawdopodobniej. Chociaż, może jakimś cudem przetrwamy to. B, B, B. Dobra, 99 runda jest i teraz setna. Okej, i wiem, że muszę na pewno użyć, zobaczymy w ogóle, jak to działa. Aha, ona rzuca to obok siebie. A jeżeli, <laughs> szkoda, że nie wiedziałem o tym wcześniej, nie? To właśnie zmarnowałem sobie umiejętność. Pojawił się on, ogromny bat, cyk, podpalamy. Ładnie. Teraz bierzemy sobie w to miejsce, zaraz rzucimy to podpalenie. Okej, czekaj, mam to wybrane? Mam to wybrane, cyk. Jest podpalony, ładnie. No ale powiem wam, że nie widzę za bardzo, żeby ten bat miał niszczone jakieś warstwy. Dobra, coś się zaczyna z nim jednak dziać, także super. Jeżeli chodzi o moją umiejętność, no to za chwilę będę to miał. I pomyślałem, że zostawimy to na te balony, które wyjdą z tego bada. Tak chyba będzie najlepiej. Także jeszcze raz weźmiemy sobie tutaj, mogę postawić? Cyk. Okej, chyba to nie jest najlepszy pomysł. Chociaż wydaje mi się, że coś tam uderzyliśmy i... Halo, bad? Możesz tracić już wszystkie swoje warstwy, bo to jest naprawdę trochę denerwujące, nie? Że nadal się trzymasz. A ja bym chciał, nie ukrywam, to już zakończyć sobie. Oj, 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 oj. Nie. O, dobra, teraz używamy tego. Proszę, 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 żeby się udało. Jest, chyba się udało to zrobić. O, ej, trudne to było. Nie sądziłem, że ten... Nie, czekaj. No właśnie.
Nie dziel skóry na żywym niedźwiedziu, jak to się mówi. Po 5 kolejnych nieudanych próbach, których oglądanie wam oszczędzę, wyczytałem, że podobno trzeba postawić, gdzie on jest, Monkey Sap pod środkowe drzewko i on bez problemu wszystko załatwi. I chcę zobaczyć, czy rzeczywiście tak będzie. Nawet alchemika mu jeszcze postawię, okej, alchemik tutaj za dużo nie zrobił, ale podobno wystarczy tym strzelać i bez problemu można wygrać. Także przekonajmy się, czy rzeczywiście tak będzie, bo naprawdę już powoli mam dość tego challenge'u, bo za dużo razy się wywaliłem po prostu na tej setnej rundzie, gdzie przebijał się na przykład jeden ząb albo jakieś ceramiczne balony losowe się przebijały, więc liczę na to, że to pozwoli mi rzeczywiście to zniszczyć. O kurde, ej, ta rakieta naprawdę dużo bije. Uwaga, boom, jest! Udało się! Gratulujemy pobicia rundy setnej, zasługujesz na nagrodę, dziękuję bardzo. A ja już nie chcę 101 rundy, nie, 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 nie. Ja już mam dość. Pytanie, czy achievement wykonany. Pokonaj rundę setną w trybie deflacji. Powiem wam tak, dłużej zajęło mi zrobienie tego jednego achievementu niż tych trzech poprzednich, które widzieliście w tym filmie. Także to coś znaczy, że to był naprawdę mega, mega trudny achievement.